Obok mnie jest Michał Kołodziej, który zrobił chyba sobie przedwczesny świąteczny prezent. Bardzo dobry. Słyszałam tutaj, Michał, jesteś kozak, a więc i kibicom chyba taki prezent zrobiłeś. Doskonały mecz w twoim wykonaniu. Rzuciliście 105 punktów Spójni, czyli defensywie, która raczej tylu punktów nie daje sobie rzucać. To był taki dzień, gdzie po prostu wszyscy się przełamali, wszyscy zagrali na swoim najwyższym poziomie. Czy jeszcze macie duży, duży zapas na więcej i lepiej?
Myślę, że bardzo dobrze nam wszystko szło dzisiaj. Bardzo fajny mecz, bardzo ofensywny. Taką koszykówkę chcemy grać, zespołową. Nie tylko ja zasługuję na wyróżnienie, ale wielu chłopaków rzuciło dzisiaj dużo punktów, a to wynika z tego, że po prostu graliśmy razem, podawaliśmy sobie piłkę. Bardzo chcieliśmy kibicom sprawić trochę przyjemności przed świętami i w końcu się to udało.
Były takie momenty, kiedy Spójnia walczyła, kiedy już było blisko tego, aby wyszli nawet na prowadzenie. Mieliście w głowie taki moment takich myśli właśnie tych meczów, które przegrywaliście po takich szalonych końcówkach, kiedy no to wy schodziliście ze spuszczonymi głowami i te mecze też wam dały to, że teraz już nie daliście sobie tego zwycięstwa wyrwać?
Tak, no z poprzednich meczów wyciągnęliśmy wnioski. Nadal to jest nasz mankament, żeby utrzymać tą intensywność, tą skuteczność i tą grę zespołową przez cały mecz. Ale no dzisiaj przez większość meczu się to udało. Okej, był ten zastój w trzeciej kwarcie, ale najważniejsze, że nie odpuściliśmy prowadzenia i w końcu wygraliśmy w domu.
To jeszcze powiedz, czego możemy ci życzyć na te święta, albo może i drużynie całej.
Takich zwycięstw, właśnie takiej gry zespołowej. Bardzo fajnie dzisiaj się grało przed naszą publicznością, dali nam dużo energii. Myślę, że życzyć nam tylko takich meczów.
A zatem tylko takich meczów i tylko takich zwycięstw Michał Kołodziej. Panowie, oddaję wam głos.
Dziękujemy.